Siemaneczko mordeczki, witam w kolejnym odcinku symulatora otwierania skrzyneczek. A dziś sobie otworzymy skrzynki Phoenix. Phoenix. Nie wiem, jak to się czyta, więc wywalone. Phoenix. Co tu możemy trafić? No to tu widzę fajna snajperka, dwie snajperki, kosa. Co nas interesuje? Zobaczymy, jaka cena będzie. Lecimy, pierwsza skrzynka. Jak długo nic nie będę trafiał, to zrobimy, że dopóki czegoś dobrego nie trafię drogiego, wtedy skończę odcinek. Możemy tak zrobić. Prawie obok czerwonego skina. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka i co trafiłem, to sobie obejrzcie. Polecam. O, Star Trek zawsze ładny. Ale za 3 dolki, no to takie 2 na 10. Coś ciekawego trafię w końcu tutaj, czy nie za bardzo, losie? Znaczy nic ciekawego. Może później coś ciekawego trafimy. Zobaczymy, co tu będzie, co tu będzie. Kosa przeleciała sino w dal. Dobra, robimy do... Jak to zrobić, myślę dzisiaj. Do najlepszego trafienia. Albo czerwony skin, albo kosa. Wtedy może zakończę odcinek. Zobaczymy, jak szybko trafię. Czy w ogóle trafię. Pulsa. Fioletowy skin za 7 dolków, dobra. Już coraz bliżej 10. odcinka i teraz było coraz bliżej czerwonego skina, ale nieważne. 10. odcinka, bo w 10. odcinku pokażę wam wszystkie moje skiny, jakie mam i będziemy je upgrade'ować, ulepszać. Wszystkie, jakie będą. Które się oczywiście da, bo niektóre do 5000 i więcej już się nie da. Ale to spokojnie, wszystko się dowiecie w... Czekajcie, to jest chyba 8 odcinek czy 9? Dobra, nieważne, nie wiem który. Bo kilka pod rząd już nagrywam, więc mi się miesza. W 10. odcinku zobaczycie, jakie skiny mam. Upgrade'ować. 10. odcinek będzie polegał na całym upgrade'owaniu i pokazaniu wszystkich moich skinów. W skrócie, jakby ktoś się dopytywał, bo dopytywaliście się w komentarzach, więc teraz już tłumaczę. A jak komuś nie pasuje to, co nagrywam, to do widzenia. Nie musisz tego oglądać i tyle. I mi dupy w komentarzach nie zawracaj.
Ci co chcą, to niech oglądają, ci co nie chcą, to niech nie oglądają i tyle w temacie. Dobra, Korpol, Korpol, dobra, nic ciekawego. Czerwony skin jest potrzebny, bardzo chcę go trafić. Ech, różowiutki. Zobaczymy, po jakim czasie trafię w końcu. Dobra, zamknę oczy, może coś lepszego trafię. Nie patrzę, serio. Słyszę tylko, jak się zatrzymuje i... Redline. Redline, różowy skin, 13 dolków. Będzie na przepałkę, czyli pewnie znając życie z tego wypadnie jakaś możliwe na 9-10% to zależy. Jak będę upgrade'ował, to pewnie wypadnie kosa, pewnie za 150 dolków, znając życie. Albo tańsza, albo droższa, zależy. Zależy, wszystko zależy. Jakie mi jeszcze kosy pozostało do trafienia, bo całkiem sporo ich pozbierałem na odcinek. Ten 10 sobie sporo, sporo rzeczy poupgrade'owałem, żeby mieć te kosy na odcinek już, żeby móc ulepszać. To by było fajnie, że kos... W 10 odcinku powiem wam tak. Będę mógł mega dużo stracić. Mega. Bo niektóre kosy są warte u mnie na odcinek, to mam przygotowane już... Nie wiem ile. O, najpierw widzę puls jakieś 18 dolków trafione. Tamte kosy są tak od 100 dolków do 400 nawet przygotowałem. Takie kosy, 700 jedne. Ich chyba mam 28, 29, coś w tym stylu. Plus do tego jeszcze te jak to się mówi, te pozostałości, o, tak powiem. Te na przykład pistolety za 100 dolków, 19, później upgrade'uję. Na razie żadnego skinu czerwonego nie trafiliśmy. I to mnie niepokoi. Bardzo ładnie proszę, czerwony skin. Przeleciał, różowy, czerwony, fioletowy. No tym mendo mała starter prawie był już. Czerwony skin.
Dużo osób może powiedzieć, że to jest nudne takie, że otwieranie, super. A to jest stresujące. Nic się nie muszę wkurzać, po prostu otwieram sobie, opowiadam o tym i tyle. I to sprawia przyjemność. Guardian. 2 dolki. Słabiutko. Ile już mamy odcinka? Zobaczmy w ogóle. Już 6 minut i nic nie trafiliśmy. O, oprócz tych fioletowych skinów, jeden różowy za 15 dolków i 2 Star Traki chyba. Kosa przeleciała. O, Star Trek, po ile on jest? 8 dolków. Z niego pewnie AK wypadnie albo kosa o 90 dolków ona kosztuje wtedy? Chyba tak, będzie 90 dolków. Wczoraj tak upgrade'owałem, to będzie albo kosa, albo jakiś o 80 dolków. Zależy od przelicznika. Czasami jak upgrade'ujesz, to możesz po prostu 3 razy pod rząd mieć najlepsze rzeczy, a czasami po prostu możesz otwierać, upgrade'ować, upgrade'ować na przykład 15 razy pod rząd, jak ja miałem wczoraj, upgrade'owałem sobie rzeczy na odcinek, to w ogóle mi nic nie siadało, wszystko było tylko kamień, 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 czyli inaczej nieudane, jakby ktoś nie wiedział oczywiście. Ale wszystko to, to co teraz opowiadam, to wszystko będziecie wiedzieć w 10. odcinku, więc warto czekać. A to już niedługo. Chyba po tym odcinku będzie? Chyba tak. Czekajcie. To jest chyba 9. odcinek. Tak, to jest 9. Czyli jeszcze jeden muszę nagrać, okej. Wolę sobie teraz nagrywać na zapas po prostu, żeby... A licho wie, co może się stać. Dawaj, dawaj, różowe skiny przeleciały i nic nie trafiłem. Czerwona snajperka przeleciała. Teraz będą te gorsze skrzynki, bo tam jest jeszcze mniejsze prawdopodobieństwo, żeby trafić na przykład taką kosę, snajperkę. Nawet różowy skin jest ciężko, bo tam zależy od każdego ma ceny. Na przykład ta skrzynka kosztuje chyba 35 dolków. Inne są na przykład za 36 dolków. Niektóre na przykład są za centy, za 36 centów. Ta kosztuje, sorry, źle powiedziałem, 36 centów. I im droższa, tym więcej szansy masz. Tutaj jest chyba taki przelicznik, nie wiem, bo w tych droższych częściej trafiałem nawet po odcinku sobie jak nagrywałem, po nagraniu wszystkiego, sobie tak otwierałem, wiecie, skrzynki, żeby mieć na następny odcinek, żeby coś tam porobić, to cały czas trafiałem te lepsze rzeczy. Tych gorszych to ja musiałem cały czas dokupować, żeby móc w ogóle kolekcjonować je.
Terrain. Jakiś terrain, super. Czy trafimy coś lepszego? Zaraz chyba zrobię cięcie, żeby zobaczyć, czy się w ogóle tu po jakim czasie da. Wtedy jak będzie dobrze lecieć, to po prostu puszczę i tyle. Dobra, dawaj szybko. Czyżby mnie szczęście opuściło? Chyba tak. Dawaj szybko, kurwa, nie mam całego dnia. Jak będzie miał 40 minut, to trudno. Mam na to wywalone. Ja wrzucę i tyle. Nikt nie obejrzy. Oj tam. I tak nikt prawie do tego momentu nie dotrwał, więc dla mnie to spoko. Jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie dotrwałem, dotrwałam. A ja wam przypnę wtedy serduszko. Tylko tym osobom, co tak napiszą, przypinam serduszko teraz. W tym odcinku zrobię. Która jest minuta? 10:50. Jest! Kurwa, jest! Już się bałem, że będę miał 40-minutówkę nagrywać. Boże. Dziękuję. <laughs> Dziękuję. Kosa za gdzieś 100 dolków. Kurwa, uratowała mnie. Dobra, koniec. To była skrzynka Phoenix. Dobra, sprawdźmy, ile procent nam się wbiło już. No, pla, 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 pla. 36 z 130 skolekcjonowanych. Okej, takie potrafienia, brak nic czerwonego. Jeden różowy, jeden różowy. Trzy fioletówki, fioletówki, fioletówki. Więc, dobra. Teraz wam szybko pokażę, tyle będzie na odcinek. Reszta będzie już niedługo, więc dziękuję wam bardzo za uwagę. Zostawcie łapeczkę w górę, subik, dzwonek, komentarz. Zapraszam na Facebooku grupę Kamil Ty. My już się widzimy niebawem. Mówię dla was Kamil Nałogowiec. Pa, pa!